Cieszę się, że udało się zgromadzić tutaj e, zwycięzców naszej rywalizacji. Trwała blisko pół roku. E, Chciałem e, zap- rozpropagować coś, czym zajmowałem się przez ostatnie dwa lata z wielką przyjemnością, e, widząc jak e, wspaniały rezultat e, na zdrowie uruchomić.
Przyznaj się, chciałeś uruchomić rywalizację, w której zwyciężysz, a ja będę drugi.
Tak, tak, tak.
Nie wyszło, po- popsuliście nam plany.
Tak, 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 taki był, tak, takie były zamiary, ale bardzo szybko do tej rywalizacji dołączył e, pan Marek. E, e,
I od razu nas zgasił.
nie, i, i, i jeszcze a, a, a propos pana Marka. Tak, i, i, i tak, tak z Piotrkiem, widząc jak szybko przyrastają e, panu kilometry, zastanawialiśmy się, kim on jest. Przez, e, przez czas trwania rywalizacji pokonaliśmy, pokonaliście głównie wy e, 6593 km, e, spalając 648 451 kalorii. To jest, e, to jest wynik wspaniały. I tutaj e, chciałbym ogłosić oficjalnie wyniki. Zwycięzcą, zwyciężczynią naszej rywalizacji jest pani Anna Kropielnicka.
Uuu, brawo! Brawo, brawo, brawo!
Drugie miejsce zajął pan e, Marek e, Tomaszuk. Gratuluję.
Brawo, panie Marku! Brawo!
E, Trzecie miejsce e, Ewa Esz. Taki nick przyjęła. Gratuluję Ewo Esz.
Brawo! Uuu.
Witam wszystkich, nazywam się Anna Kropielnicka.
Jak się udało wygrać w naszej rywalizacji?
Było ciężko, ale poradziłam sobie. Dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierali. A ogólnie było, było w porządku, nie było tak źle, wszystkim polecam, bierzcie udział w takich rywalizacjach, bo jest świetnie.
Ile kilometrów ogólnie pokonałeś?
Żebym ja to pamiętała, coś ponad e, tysiąc, ale tysiąc trzydzieści, coś w tym stylu, ale
Co było najważniejsze, żeby osiągnąć taki fantastyczny wynik? No bo to mnóstwo kilometrów, nawet biegacze, którzy startują w zawodach często w takim czasie, blisko pół roku, nie pokonują tylu kilometrów.
Ogólnie lubię rywalizację, a jeszcze takie rywalizacje, e, aktywność w ogóle to jest fajne, to jest ważne. Także chyba, chyba chęć zwycięstwa, nie? Lubię zwyciężać, udało się.
Gdzie chodziłeś najczęściej?
Najczęściej, najczęściej chodziłam do pracy, a że chodziłam drogą e, okrężną i to było tak, że na przykład szłam do pracy 7 km zamiast dwóch. Ale to było w ten sposób. Na spacery czasem z mamą. Mamę wyciągnęłam, pozdrawiam mamę, też brała udział w rywalizacji.
No, byłem aktywnym odbiorcą Czarnej Białostockiej Aktywnie i tak na początku sądziłem, że to jednak jest skierowane troszeczkę do innych osób, nie do takich jak ja, ale myślę sobie, spróbujemy.
A, zaskoczył pan wszystkich. Ponad tysiąc kilometrów.
Ponad tysiąc kilometrów chodzę.
To jak pan to zrobił? Jak pan to zrobił?
Chodzę codziennie. Rano chodzę z psiakami, yy, przepraszam, z jednym <laughs> Pekińczykiem. Później są dwie wnuczki, Później znowu Pekińczyk, no i tak się nazbiera, no. I
No i dziennie ile pan pokonywał?
y, no około 10 kilometrów. To, to tak się zdaje. Y, Podejrzewam, że większość ludzi tyle przychodzi, tylko że nikt nie, nie mierzy tego. Y, Na przykład
Ale to potrzebna jest regularność, potrzebny jest taki zapał, motywacja.
tak.
Pan nie miał chwil zwątpienia, odpuszczę dzisiaj. Zła pogoda, pada, mróz, po co mam wychodzić?
Chciałem odpuścić. Nie, nie, nie. Pogoda, mróz to nie, ale chciałem odpuścić. Chciałem początkowo dojść do 9, 900 km i odpuścić. Myślę, dziewczyny, dziewczyny, im się tak bardzo chce zwyciężyć, więc ja chciałem odpuścić, ale później pomyślałem sobie, nie, nie dam się. Y, No, <laughs> liderka niestety była poza moim zasięgiem, ale swoje zrobiłem. No, tysiąc kilometrów przeszedłem. To gdybym y, w lutym wiedział, że ja tysiąc kilometrów przejdę, nikt by, <laughs> nikt by nie uwierzył w to, a ja tym bardziej.
Fantastyczny wynik y, zanotowała w naszej rywalizacji Ewa, y, która nie dość, że późno przystąpiła do naszej rywalizacji, to jeszcze jest na co dzień osobą niepełnosprawną i ma kłopoty z poruszaniem się. A jaki wynik udało ci się zda- uzyskać tutaj w zawodach?
Uzyskałam trochę ponad 917 km. No, mogło być więcej, ale jestem zadowolona z tego, co z- uzyskałam, bo jest to dla mnie też trening na co dzień.
Y, To było chodzenie?
To było cho- w większości chodzenie.
Ile kilometrów dziennie pokonywałaś?
O, Różnie od kilometra, od pół kilometra, nawet po 15 kilometrów. Zależy od dnia i od y, możliwości.
A co jest najważniejsze w takiej rywalizacji, żeby yy, zdobyć to podium, zająć trzecie miejsce?
Ja wychodzę z taką dewizą y, przez całe życie, chcieć to móc. Więcej nic nie trzeba.